Kira ponuro pchnęła drzwi i westchnąwszy weszła do przytulnego przedpokoju swojego mieszkania. Minął już tydzień, odkąd nastrój młodej kobiety gwałtownie zmierza ku zeru. Wydawałoby się, że to najwyższy czas, by się cieszyć. Na kalendarzu dwudziestego siódmego grudnia. Przed nami ukochane przez wszystkich święto, Nowy Rok. Ale Kirę dręczą przygnębienie i apatia. A to wszystko dlatego, że i tego nowego roku będzie musiała spędzić u teściowej wśród licznych krewnych męża. Nie, Kira wcale nie jest przeciwna rodzinie Saszy. Wszyscy oni są najsłodszymi ludźmi na świecie. Tylko że każde spotkanie przy stole u Elini Maksimowny zamienia się dla synowej w niekończący się tor przeszkód, który dodatkowo trzeba pokonać w określonym czasie. Przy stole zazwyczaj zbiera się dwanaście osób. Młodszy brat Saszy, uczeń liceum Aleksiej, starsza siostra Alina z mężem i dziećmi, Kati i Iwania, a także siostra Elini Maksimowny z mężem i wnukami, Ritą i Żenią. To całe stado ludzi Kira i Elena Maksimowna muszą obsłużyć, najpierw przebiegając się po sklepach, a potem doprowadzając mieszkanie teściowej do idealnego blasku. A kto inny, skoro tylko Sasza i Kira mieszkają tak blisko Elini Maksimowny, dosłownie w tym samym domu. Właściwie to okoliczność ta poznała młodych ludzi pięć lat temu. Wtedy Aleksander grzecznie pomógł ładnej niezdarze zebrać jej zakupy, które wysypały się z nagle rozerwanych toreb. A ta w podzęce zaciągnęła chłopaka na herbatę. Ich oszałamiający romans trwał pół roku i, jak w bajce, zakończył się ślubem. I Sasza przeprowadził się do Kairi, do ich rodzinnego gniazdka. A Kira stała się pełnoprawnym członkiem rodziny Romanowów ze wszystkimi tego konsekwencjami. Właściwie tych konsekwencji nie było aż tak wiele. Teściowa, Elena Maksimowna, okazała się całkiem znośna. Nie nachodziła młodych z kontrolami, nie zazdrościła syna synowej, nie popędzała z wnukami. Zasadniczo wszystko było całkiem nieźle, gdyby nie te huczne przyjęcia Elini Maksimowny. Jeśli przy okazji świąt państwowych i rodzinnych dat Kira mogła wyjść z opresji bez większych strat, to obchody Nowego Roku przybierały dla niej rozmiary klęski żywiołowej. trzydziestego pierwszego grudnia Kira musiała wstawać o pięć rano, aby o sześć razem z teściową zabrać się za przygotowania do uroczystości. Szorować mieszkanie do lustrzanego blasku, a potem kroić kolejne miski sałatek, piec kurczaki, dusić mięso, piec obowiązkowy domowy placek z świeżymi jagodami. A jeśli trzydziestego pierwszego grudnia był dniem roboczym, należało przyjść do teściowej o drugiej w nocy i harować aż do wyjścia do pracy, słuchając przy tym od Elini Maksimowny wyrzutów o opieszałości. Mówiono, że z powodu tego, że synowa nie wpadła na pomysł, by wziąć ten dzień na swój koszt, biedna kobieta zostanie pozbawiona nocnego snu.
Dlaczego wszystko musi być robione w ostatniej chwili, pozostawało dla Kairi zagadką. Wyjaśnienia, że jedzenie na świątecznym stole musi być świeże i przygotowywane w sterylnym pomieszczeniu, po prostu irytowały. Przecież dużo łatwiej byłoby posprzątać mieszkanie na kilka dni przed uroczystością i zacząć gotować chociaż dzień wcześniej. Wtedy nie trzeba byłoby wdawać się w tę głupią maratonową biegankę, po której nawet uginający się od przysmaków stół nie cieszy. Ale młoda kobieta nie wtrącała się do cudzego klasztoru ze swoim regulaminem. Chociaż trochę przykro było, że Sasza włącza się w przedświąteczny szał dopiero po południu. Mąż zwykle zostawiał i ozdabiał dużą sztuczną choinkę, wieszał w mieszkaniu girlandy, rozkładał duży stół. Na tym jego zadanie było uznawane za wykonane. No a jak ty chcesz? Machnęła ręką teściowa na pytania Kairi. Po pierwsze, najpierw musimy wszystko posprzątać. A po drugie, Saszeczka tak się męczy, że przed świętami koniecznie musi się wyspać, bo inaczej przy stole będzie zasypiać. To, że zasypiać będzie Kira, Elenę Maksimownę całkowicie zadowalało. A Kira co roku ledwo dociągała do północy, rozumiejąc, że i tym razem święto nadeszło dla każdego, tylko nie dla niej. A pierwszego stycznia synowa znowu spieszyła do teściowej, by umyć naczynia i pomóc przygotować świąteczne śniadanie. I tak dzień po dniu przez wszystkie noworoczne wakacje. Dlatego Kira wyczekiwała powrotu do pracy jak mani z nieba, marząc o odpoczynku. Oczywiście już po trzecim takim nowym roku Kira zaczęła skarżyć się mężowi, ale Sasza tylko machnął ręką. Co tu poradzić, tradycja. Rozmyślając o tym, młoda kobieta zrzuciła z nóg ciepłe buty i z irytacją rzuciła je w kierunku półki na obuwie. A z kuchni na dźwięk wyjrzał uśmiechnięty mąż. Kiriuszka, tańcz! Zażądał radośnie, a Kira kwaśno uśmiechnęła się w odpowiedzi. Z jakiej racji mam tańczyć, skoro czeka nas cały tydzień męczarni? Ale Sasza objął ją i zakręcił po korytarzu. Mam dla ciebie wspaniałą nowinę. Słoneczko. Ucieszył się. Tego nowego roku spędzimy na stoku narciarskim. Kira aż się zdziwiła. Czy mąż naprawdę posłuchał jej słów i uwolnił ją od noworocznej gehenny? Rzuciła mu się na szyję. Ośrodek narciarski to wspaniale. Następnego dnia powoli szykowała rzeczy na wyjazd. Z tej okazji nawet wzięła dwa dni urlopu. dwudziestego dziewiątego już siedziała szczęśliwa w przedziale przy oknie, z radością oczekując cudownego odpoczynku. Mąż powiedział, że wykupił cały przedział, więc można się urządzać, jak się chce. Kira marzycielsko spoglądała przez okno. Całe siedem dni w komfortowym hotelu, a wokół tylko ona, Sasza i góry. Zamyślona, młoda kobieta nie zauważyła, Jak drzwi przedziału się otworzyły i weszli do środka siostrzeńcy męża, a za nimi młodszy brat Aleksy. Zaledwie się przywitali, dzieci wgramoliły się na dolną półkę, urządzając wesołą zabawę. Aloszka rzeczowo postawił torby na górnej półce i usadowił się naprzeciw Kairi z telefonem. Młoda kobieta zaniemówiła. Przez chwilę zdumiony wzrok przenosiła z dzieciaków na szwagra, a potem wypadła z przedziału w poszukiwaniu męża. Na Saszę wpadła na korytarzu i niecierpliwie chwyciła go za kurtkę, wskazując na otwarte drzwi. Katię, Wania, Lioszą, co oni tu robią? Aleksander zaniemówił, jak to C O. To samo, co ty. Jadą w góry na Nowy Rok, wyjaśnił wesoło. Kira zaczęła się gotować. No dobrze, Aleksy, ale jak Alina pozwoliła małym Kasi i Wani jechać? Aleksy nawet zachichotał. Dlaczego pozwoliła? Oni jadą z mamą i jej mężem w sąsiednim przedziale, a siostra mamy z wnukami jest po naszej lewej stronie. Opłaciłem wyjazd wszystkim. Kira nerwowo przełknęła ślinę. Jej plany rozsypywały się jak domek z kart. Pół godziny zajęło jej jakoś uspokoić bawiące się dzieci. A gdy w końcu jej się to udało, błagała: Sasza, może twoja mama przyjdzie do nas, a maluchy pojadą z Aliną? Ona lepiej sobie z nimi poradzi, ale Aleksander machnął ręką, co ty? Alinka jest taka zmęczona. Praca, dom, dzieci. Może chociaż w pociągu odpocznie. Sam zajmę się siostrzeńcami. Ale oczywiście to Kira musiała zająć się dziećmi. Nie pamiętała nawet, jak dojechali na miejsce. Biegała jak wiewiórka w kole, spełniając dziecięce życzenia i prośby. Bo wkrótce do Kasi i Wani dołączyli wnuki ciotki Saszy. I zaczął się prawdziwy Armagedon, ach, jak oni się cieszą. Rozpływała się teściowa. A Kira nie znalazła, co odpowiedzieć. W taksówce opadła z sił i przysnęła. A gdy się obudziła, była bardzo zdziwiona, widząc, że wszyscy wysiadają nie przy hotelu, a przy niewielkim domu. Okazało się, że Aleksander wynajął domek, żeby nie było żadnych gości, restauracji i pokojówek. Tylko rodzina, świeże powietrze i zdrowe posiłki przygotowane przez troskliwe ręce kobiet. Chociaż liczba kobiet chętnych do gotowania szybko zmalała do jednej, Kairi. Pozostali, jak się okazało, przyjechali tylko wypoczywać. Kira też nie paliła się do kucharzenia i po kąpieli postanowiła przejść się po okolicy. Sasza zastał ją w momencie, gdy już nakładała ciepły kombinezon. Mama nie może się doczekać, aby zobaczyć góry, oznajmił żonie. Ja, jako mężczyzna, poprowadzę wszystkich, a ty zajmij się kolacją. Kira nie zdążyła nawet słowa powiedzieć, gdy cała grupa wypadła na podwórze. O spacerze musiała zapomnieć i westchnąwszy, udała się do kuchni. Naczynia i kuchenka były na miejscu, ale z produktów znalazła tylko sól.
Musiała się ubrać i iść do sklepu, który tak chwalił jej mąż, bo przecież wszyscy wrócą głodni. A ona sama od wczoraj nie miała nic w ustach. Tak to już jest, że turyści wszystko przywożą ze sobą, a miejscowi jeżdżą do miasta, wyjaśniła uprzejma sprzedawczyni, patrząc na zdezorientowaną młodą kobietę wpatrującą się w puste półki. Poza kaszą manną, solą i zapałkami w sklepie nic nie było, więc Kira pospieszyła na przystanek autobusowy. Po dwóch godzinach, obładowana pakunkami, wróciła do domku. Autobus miasto okazał się ostatnim, więc musiała skorzystać z taksówki. Zdążyła tylko przygotować lekką zupkę i sałatkę, gdy do domu wpadła roześmiana. Rumiana gromada. Juju, tylko zupa, narzekały rozczarowane dzieci, a Aleksander zaczął wyrzucać żonie, że wszystkich zawiodła. Kira musiała się tłumaczyć, że długo jeździła po zakupy. Następnego dnia młoda kobieta wstała wcześnie, mając nadzieję, że uda jej się wymknąć na spacer przed śniadaniem. Gdzie się wybiera? Natychmiast zawołała teściowa, ubrana w narciarski strój. Kira zmarszczył brwi. No, chciałam się przejść. Jelena Maksymowna zmieszała się. To poczeka. Dziś jedziemy na nartach po trudnej trasie. Nie można tam brać dzieci. Wszyscy uznali, że ty zostaniesz z nimi, przecież tak dobrze się dogadujecie. Kira chciała zripostować, że Jelenie Maksymownie w jej sześćdziesięciu pięciu latach też nie powinno się ryzykować na stromych stokach, ale się powstrzymała. Tym bardziej, że na korytarz wyszli już ubrani Aleksander z bratem, Alina z mężem i siostra teściowej. I kobieta westchnęła, zrezygnowana, zdejmując czapkę. Drugi dzień urlopu nie zapowiadał niczego dobrego. Jak wrócimy, pojedziemy po produkty na noworoczny stół, poinformowała teściowa. I przygotuj obiad, krzycząc z ganku, polecił Kairi mąż. Kira upiekła naleśniki. Ubrała, umyła i nakarmił dzieci. I dopóki nie lepili bałwana, zaczęła gotować. Nakrywając do stołu, nerwowo zerkała na zegarek. Jeśli teraz wszyscy wrócą, to ostatni autobus do miasta odjadą bez nich. No, w końcu. Westchnęła Kira, gdy rozdzwonił się telefon. Gdzie jesteście? Już nigdzie nie zdążymy. Aleksander po drugiej stronie zaśmiał się. Kochanie, tu jest po prostu idealna trasa. Zostajemy, a ty sama jedź po zakupy. Kobieta próbowała zaprotestować, że jechać na zakupy z czwórką małych dzieci jest praktycznie niemożliwe. Ale Sasza już się rozłączył. I westchnęła, nic nie poradzi. Nie można przecież zostawić rodziny bez noworocznego stołu.
Do miasta dojechali całkiem znośnie. Malcy zachowywali się cicho, wpatrując nosami w okna. Ale w centrum handlowym zaczął się cichy koszmar. Tłum był nie do przebrnięcia. I pchając się w kolejkach, dzieci zaczęły się zrzędzić. Kira była cała roztrzęsiona, starając się nie zgubić dzieci i nie rozsypać zakupów. I gdzie was nosiło? Przecież się martwiliśmy. Zaczęli robić wyrzuty teściowej, gdy tylko synowa wróciła z dziećmi do domu. Zadowoleni krewni siedzieli przy stole, popijając herbatę z naleśnikami upieczonymi przez Kirę rano. Oj, tobie nie zostawili, przepraszam, speszyła się teściowa. Pyszne, nie można się od nich oderwać. Kira, milcząco stawiając torby, poszła do swojego pokoju. Ale nikt nie myślał zostawić jej w spokoju. A, tu jesteś. Zajrzał do pokoju mąż. A mama z Aliną na ciebie czekają. Idź, pomóż przygotować. Kira błagalnie spojrzała na męża. Czy on nie widzi, jak ona jest zmęczona? Ale ten tylko ponaglił ją. Idź, idź. Nie możemy przecież powitać nowego roku z pustym stołem. A my tymczasem choinkę udekorujemy. Zabawa była wesoła i głośna. Prawda, w tym roku Kira nie zdołała usiedzieć nawet do północy. Zasnęła prosto przy stole. Dlatego, budząc ją, wszyscy zgodnie się z niej naśmiewali. Tak, jutro Alina z mężem jeżdżą na skuterach śnieżnych. Potrzebują być sami, przetrwać kryzys w związku. Sasza, ty zabierasz nas z siostrą na kolej linową. Kira z dziećmi w kuchni wydawała polecenia Jelena Maksymowna. A Kira błagalnie patrzyła na męża. Jak bardzo ona sama chciała pójść na spacer. W domu się nagulasz, przerwała jej prośbę teściowa. Nie można być taką egoistką. I młoda kobieta westchnęła. Ten nowy rok okazał się jeszcze gorszy niż te, które obchodzili w domu. Teraz ta przedświąteczna krzątanina wydawała się jej prawdziwym rajem. Następne kilka dni stało się dla Kairi niekończącym się dniem świstaka. Wszyscy wypoczywali, jeździli na nartach i skuterach śnieżnych. A ona z lokalnych atrakcji widziała tylko autobus, którego kierowca już ją rozpoznawał z daleka, a potem kobieta po prostu się załamała. Kira, co to za bzdury w tej notatce? Obudził ją telefon. Zamiast powitania, Sasza rzucił się do ataku. Kira zaś uśmiechnęła się lekko, przeciągając się słodko w łóżku. Co to ma znaczyć, twoje? Wrzeszczał mąż. Kobieta ziewnęła, obserwując spod rzęs, jak jasne promienie słońca zalewają przytulną sypialnię. Ach, o to ci chodzi. Zanucił ona. Tak więc, Saszeńka, i rozumieć. Pożegnanie to pożegnanie. Kira całkowicie się obudziła. A z słuchawki dobiegał wściekły głos. Obudziliśmy się, zebraliśmy, by jechać na raftach, a śniadania nie ma.
I ciebie nie ma. Mama jest w histerycznym stanie. Gdzie jesteś? I Kira roześmiała się radośnie, wyobrażając sobie zamieszanie, które wywołała. Jestem w domu, Sasza, mruknęła zadowolona. Gdzie w domu? Ryknął rozwścieczony mąż. W swoim domu, powiedziała cicho Kira. Wyjechałam. I jeszcze się z tobą rozwiodę. Zamierzała rzucić wyzwanie, ale Aleksander zawył. Poczekaj, jak to rozwodzisz? A kto nam będzie gotować? Tylko Kira nie chciała słuchać dalej. Wyłączyła telefon, a potem szybko wstała. Pospiesznie wypiwszy kawę, zabrała się do pakowania rzeczy męża do toreb. Teraz zaniesie to wszystko do teściowej. Na szczęście mieszka niedaleko. Zostawi klucz od mieszkania Jeleni Maksymowny sąsiadce i zapomni o tej rodzince, jak o złym śnie. Dopóki wezwany specjalista nie zmienił zamków, Kira złożyła elektroniczne wnioski o rozwód. Przed nią stary nowy rok i nie pozwoli nikomu go zepsuć. Po dwóch dniach przybiegł Aleksander i długo stał pod drzwiami, błagając, by się nie rozwodzić z powodu głupstw. Kilka razy dzwoniła Jelena Maksymowna, próbując przywołać synową do porządku. Ale Kirze już było to obojętne. Dwa lata później wyszła za mąż i została mamą. Teraz witają nowy rok tylko z mężem i synem. A jeden do dwóch stycznia jadą odwiedzić rodziców z prezentami, małymi paczkami smakołyków. Już nie ma maratonów z przedświątecznym sprzątaniem i gotowaniem. Tylko rozmowy, odpoczynek i spokój. Aleksander często widzi szczęśliwą Kirę z nowym mężem i z zazdrością wzdycha. Sam próbował ożenić się dwa razy. Tylko że jego żony za każdym razem uciekały, nie wytrzymawszy próby nowego roku u Jeleni Maksymowny. Do następnego spotkania.